Siema, witam was ponownie po pierwszej połowie. Mm, mamy wynik y, trzy do trzech. Już tamten filmik wrzuca się na YouTube'a.
Wracamy do gry, przed nami druga połowa meczu na Old Trafford.
Teraz po krótkiej przerwie nagrywam drugą połowę.
Już blisko pola karnego. Czy to wy... Strzela! Oddał strzał głową.
Aj, broni.
W tym spotkaniu dzięki świetnej grze bramkarza.
Sorry.
A teraz Tevez. Ładnie przechwycił to Vidic. Podanie. Dobrze, może teraz podać na lewą stronę. Aguero! No, był tam spalony.
Spalony. Sobie poprawię trochę.
Nasri. Przeciwnik przejmuje podanie Samira Nasriego.
Rooney, kontra. Po pierwszej połowie był remis trzy do trzech, yy, ponieważ ponieważ gole szali. Trzy gole w Manchesterze strzelił Rooney, hat-tricka zdobył
No, ślizgiem na linii.
i mm, i w Manchesterze City strzelił jednego Tevez i dwa Aguero, z czego jeden LOL!
Blisko bramki gracze Manchesteru City.
Z czego jeden z karnego. Ale fart. W słupek walnął, a ja to wybroniłem później. Ale fart.
Silva. Aguero. Precyzyjnie podanie.
Jakby co, takich filmików będzie dużo,
Uniemożliwienie ataku rywalowi.
bo mogę wam powiedzieć, przed chwilą sprawdziłem,
Piłka wciąż w grze.
no nagrywałem, no wrzucam to na YouTube'a, co nie?
Czy to wykorzysta?
No i mi się zwykle filmy strasznie wolno włączają, bo ja neta mam strasznie wolnego.
Wykorzystał tej sytuacji. Zdecydował się znakomitego podania.
Zwykle to to jest trzy godziny, może pięć minut z trzy godziny trwa.
Mamy remis, nie dziwię się decyzji trenera. Postawił na nowego
A teraz nagrywam i jak widać FIFA się nagrywa o wiele krócej.
Zdecydował się na...
No nie. I FIFA nagrywa się o wiele krócej. Znaczy wrzuca się o wiele krócej, ponieważ mm, ponieważ od razu włączyłem nagrywanie i się pokazało, że trzydzieści pięć minut do końca.
Pękł nam się na bramka Wypuścił a napastnik jest zmarnowany.
Więc za niedługo już filmik będzie. Drugi mam nadzieję, że też. Właśnie ten drugi part.
Przy piłce Rooney.
Kontra. Jeśli będzie remis, to y, robię dogrywkę.
Piłka w bramce i mamy wyrównanie.
Y, dogrywka chyba będzie łącznie z tym drugim partem.
Nie na Rooneya, tylko po prostu jego żywioł.
I karne też.
Wycofanie nie daje szans bramkarzowi.
Albo nie, nie, wiecie co? Ja zrobię, że od razu karne będą, nie będzie, nie będzie żadnego, oczywiście jeśli będzie remis, nie będzie żadnej dogrywki, tylko będzie, będzie,
Powiedzieć, że mecz rozpoczyna się od początku. Persie. Piłka opuściła pole gry. Grają dzisiaj znakomicie, grają kibicom.
będą karne i tyle.
Posłuchaj tylko tych śpiewów, nie szczędzą gardeł, ale wcale im się nie dziwię. Trwa druga połowa spotkania. Remis. Trener dokonuje zmiany taktycznej, wprowadzając przerwa akcja spalony.
Spalony.
Już wydawało się, że się przewróci, stracił równowagę, ale utrzymał się na nogach.
osiemdziesiąta czwarta minuta.
Teraz Touré.
Oj, nie ten przycisk. Zmiany. Van Persiego. No. Rooneya. Carricka wprowadzę za Younga.
Ładnie do
No i no. Dobra.
A teraz przy piłce Rooney. Van Persie.
No, dobra okazja.
Czy to oddaje strzał?
Aj, poprzeczka.
Nie, ten strzał nie upokaja bramkarza i jest remisowy.
No dobra, Young schodzi. Van Persie i Rooney też schodzą. Wchodzi Hernandez, Welbeck i Carrick.